Zabiegi powierzchowne wykonujemy w zasadzie dwoma metodami. Pierwszy to Lasek, kiedy odsuwamy podczas zabiegu mechanicznie nabłonek rogówki i następnie laser wykonywany jest w istocie właściwej rogówki.
W tym przypadku laser działa bezpośrednio na powierzchnię rogówki. Na ogół usuwa się nabłonek, niemniej laser działa bezpośrednio na odsłoniętą warstwę Bowmana, na zrąb rogówki.
Najnowocześniejszą metodą zabiegów powierzchownych jest TransPRK. Jest to metoda, kiedy podczas jednej ekspozycji lasera możemy usunąć i nabłonek rogówki, i istotę właściwą rogówki. Dzięki temu żadnym narzędziem oko nie jest dotykane podczas laserowej korekcji wzroku. Sprzyja to gojeniu.
Wybór metody po pierwsze zależy od samego oka pacjenta, od wady, którą chcemy skorygować. Nie wszystkie metody do tego techniki TransPRK się nadają, czasem ten Lasek jest lepszy. A po drugie od preferencji pacjenta. No i względy ekonomiczne na pewno też mają tutaj rolę. Ten zabieg TransPRK jest droższy, w związku z tym część pacjentów woli mieć tą metodą tańszą ze względów ekonomicznych. Ostateczny wynik nie różni się, jeśli chodzi o Lasek i TransPRK, także po 3 miesiącach te oczy wyglądają tak samo i widzą tak samo dobrze.